Cześć Szymon.
Cześć, witaj.
Dziękuję bardzo, że zgodziłeś się chwilę porozmawiać. To będzie taka rozmowa przed naszym spotkaniem jedenastego kwietnia we wtorek, uwaga, we wtorek, to jest spotkanie lokalne Mieszkanicznik Kraków, które odbędzie się w Hewre o godzinie osiemnastej. I uwaga, to spotkanie będzie w wyjątkowej formie, bo to będzie debata. Debata pośrednik nieruchomości kontra fliper. I tym fliperem, który będzie brał udział w debacie, będziesz właśnie ty.
Bardzo mi miło i dziękuję za zaproszenie i możliwość wzięcia udziału w spotkaniu Mieszkanicznika. Tym bardziej, że też od Mieszkanicznika poniekąd zaczęła się moja przygoda z nieruchomościami, więc, więc bardzo chętnie udzielę się i, i spróbuję przekazać swoje doświadczenia i wiedzę z, z tych paru lat działania w nieruchomościach.
Tak, to będzie tym bardziej cenne i wartościowe dla osób, które być może będą pierwszy raz albo jeden z pierwszych razów na naszych spotkaniach i chętnie Cię poznają. Natomiast parę słów o sobie i chciałabym tutaj Cię przedstawić. Powiedz mi, Szymon, od ilu lat działasz na rynku nieruchomości?
Tak naprawdę początki, początki działalności z nieruchomościami to jest dwa tysiące trzynasty rok.
Tak w ogóle, ogólnie.
Wtedy właśnie poszedłem na wykład Sławka Muturi, który jest jednym ze współzałożycieli Mieszkanicznika. No i zainspirowałem się do tego, żeby zacząć inwestować w mieszkania na wynajem, więc wtedy kupiliśmy z żoną właśnie pierwsze mieszkanie na wynajem. Gdzieś w dwa tysiące czternastym założyliśmy spółkę, w której działamy teraz, natomiast zaczęliśmy flipować od mniej więcej dwa tysiące piętnastego roku samodzielnie najpierw, potem od, od końcówki dwa tysiące siedemnastego, początek dwa tysiące osiemnastego zaczęliśmy działać z inwestorami w takiej formie, jak działamy teraz, czyli po prostu robiąc, robiąc flipy najczęściej w modelu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc można powiedzieć, że mniej więcej w tym roku dziesięć lat działalności w nieruchomościach.
No to już szmat czasu, szczególnie, że przeszedłeś taką, taką drogę, powiedzmy, od indywidualnego inwestora do przedsiębiorcy. E, powiedz mi, od ilu lat nieruchomości to już twoje jakby jest, no może nie wyłączne zajęcie, ale główne, e, główna forma biznesu.
Znaczy tak, nieruchomości to jest moje wyłączne zajęcie, nie, nie robię w tym momencie nic, nic poza tym. Natomiast zaczynałem w ten sposób właśnie, że gdzieś tam na początku jedno, potem, potem drugie mieszkanie na wynajem. Oczywiście wtedy pracowałem na, na etacie. Zacząłem współpracować z Mzuri mniej więcej w dwa tysiące czternastym roku na początku i przez parę miesięcy po prostu łączyłem szukanie mieszkań na wynajem dla inwestorów z pracą na etacie, robiąc to po prostu po godzinach. To było przez mniej więcej, nie wiem, cztery pięć miesięcy. No i jak stwierdziłem, że, że te nieruchomości kręcą mnie bardziej niż górnictwo, z którym byłem wtedy związany. Pracowałem naukowo tutaj w Polskiej Akademii Nauk w Krakowie, no to, to po prostu zwolniłem się z tej pracy i, i zacząłem działać w nieruchomościach, jednocześnie współpracując z instytucjami i, i osobami, z którymi działałem wcześniej, najczęściej przy różnego rodzaju opracowaniach, tłumaczeniach, a jednocześnie robiąc, robiąc nieruchomości, szukając mieszkań właśnie na wynajem i, i przy okazji zaczynając robić jakieś pierwsze swoje nieśmiałe flipy. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że pierwszy flip to była kawalerka kupiona w Krakowie za czterdzieści pięć tysięcy. No to dzisiaj to jest nie do pomyślenia, że, że za takie pieniądze można było w Krakowie mieszkanie.
Tak, tak. Marzenie. <laughs>
Tak.
Dobrze, więc no działasz już w Krakowie i na rynku nieruchomości wiele lat. Czy jesteś w stanie jakoś określić, jakiego rzędu kwotę mają łączne, jak, jakiego rzędu to jest kwota, łączna wartość mieszkań, które sflipowałeś?
Licząc tylko te, które żeśmy sprzedali albo teraz mamy w trakcie umów przedwstępnych, no to zbliżamy się tam do czterdziestu milionów, mniej więcej trzydzieści osiem milionów, to jest około, nie wiem, siedemdziesiąt kilka transakcji, które zostały zakończone. No i plus mamy kilkanaście teraz w trakcie trwania na różnych etapach remontu, wykańczania czy, czy w trakcie sprzedaży. Więc ta liczba pewnie się zwiększy. W samym poprzednim roku sprzedaliśmy nieruchomości za trzynaście i pół miliona.
No, kwota już robi wrażenie.
Zgadza się.
<laughs> Naprawdę.
No ale tak jak mówiłem, zaczynaliśmy od tego, że flipowaliśmy gdzieś tam kawalerki w Nowej Hucie po, po sto tysięcy, nie? Czy to, to takie były po prostu początki, więc, więc to był stopniowy, stopniowy rozwój tego biznesu, tak żeby dojść od pracy powiedzmy po godzinach z małego pokoju w mieszkaniu do tego, że mamy, mamy biuro, mamy zespół i, no i też zbudowaliśmy jakąś skalę.
No tak, tak. No to rzeczywiście rozwój niesamowity i na pewno bardzo ciekawa historia rozwoju Twojej firmy, Twojej działalności. Ale wracając do tematu debaty i współpracy z pośrednikami, czy możesz podać, jaki był, możesz, nie wiem, z pamięci podać jakiś taki, może nie najgorszy, ale taki naprawdę nieprzyjemny um, przykład współpracy z pośrednikiem nieruchomości?
Znaczy ogólnie powiem tak, że większość tych transakcji, które robiliśmy, nawet może zdecydowana większość, była w bardzo dobrej, profesjonalnej atmosferze i wszystko się układało super. Natomiast rzeczywiście czasami w pamięć zapadają gdzieś tam te, te negatywne przykłady. Wydaje mi się, że one często nie wynikały po prostu ze złej woli, tylko, tylko z jakiegoś splotu okoliczności, takie, które gdzieś tam mi utkwiły w głowie, to, że na przykład pośrednik strony kupującej zażądał sobie, nie wiem, dwa dni przed transakcją kilku dodatkowych dokumentów spółki, na które normalnie się czeka, nie wiem, tydzień, dwa, bo po prostu trzeba je wyciągnąć z jakichś urzędów, więc no po prostu trzeba było potem działać na, na bardzo szybko, żeby, żeby to załatwić. Inny przykład to jest taki, gdzie pośrednik na przykład no, otwarcie nastawiał klientów przeciwko, przeciwko nam i, i to gdzieś tam powodowało zaostrzenie się konfliktu, zamiast próbować sytuację załagodzić. To dotyczyło po prostu mieszkania, które, które żeśmy sprzedawali. Więc takie sytuacje, no czasami też były bardziej humorystyczne, kiedy trafiliśmy na przykład przy transakcji na kogoś, kto dopiero zaczynał pracę w zawodzie i trzeba było mu tłumaczyć, jak działa umowa przedwstępna, co to jest zadatek, i w jaki sposób się umawiać do notariusza i, i co trzeba załatwić. I, i, i po prostu, no to, to takie bardziej humorystyczne, no ale to wynikało po prostu z tego, że ktoś dopiero zaczynał i, i, i nie miał za, za wiele transakcji za sobą, po prostu nie miał doświadczenia, więc dopiero się, się uczył, więc to tak bardziej, bardziej humorystycznie. Natomiast wracając do tego, co powiedziałem na początku, no, zdecydowana większość tych transakcji przebiegała bardzo w profesjonalnej atmosferze i, i ja jestem bardzo za współpracą z pośrednikami i o tym też będę mówił na, na tej debacie, którą mamy mieć na spotkaniu mieszkanicznika.
Bardzo dziękuję. No właśnie, wracając do debaty, e, moi drodzy, spotykamy się z Szymonem i uwaga, z Dominiką Dąbrowską. Z nią będzie rozmowa nagrana w przyszłym tygodniu. E, jedenastego kwietnia we wtorek w Hewre o godzinie osiemnastej. Serdecznie zapraszam. Będzie możliwość za, z, zadawania pytań na spotkaniu, ale Was zapraszam, żeby, zachęcam, żeby wysyłać je już na adres mailowy naszego oddziału. Szczegóły są w informacji o wydarzeniu. Pytania można zadawać anonimowo, także być może będą jakieś kontrowersyjne, ale liczę na to, że nasi, nasi prelegenci, oczywiście nasi goście debaty poradzą sobie z wszystkimi pytaniami i będzie bardzo, bardzo ciekawie. Także Szymonie, dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę. No i cóż, do zobaczenia na debacie.
Bardzo również dziękuję za zaproszenie i za rozmowę i do zobaczenia na spotkaniu.